Drużyny z Bliznego, Brzozowa, Izdebek i Haczowa wzięły udział w barbórkowym turnieju piłki nożnej Oldboys o Puchar Wicestarosty Brzozowskiego. Zawody pomimo niezbyt sprzyjającej aury odbyły się dziewiątego grudnia na boisku Orlik w Haczowie, a pomysłodawcą imprezy był Jacek Adamski, wicestarosta brzozowski. Panie starosto, połowa grudnia prawie, temperatury ujemne. Skąd pomysł na taki turniej, na, na organizację turnieju Oldboys piłkarskiego dla drużyn z naszego powiatu?
Skąd pomysł? No przede wszystkim realizujemy program L G D U, Uczniowski Ludowy Klub Sportowy Grabowianka Grabówka, nie tylko, oraz tutaj ze starostwem powiatowym. No i taki turniej barbórkowy się odbywa nie tylko no, na terenie naszego powiatu, ale także na, na, na terenie innych powiatów. No, tradycją jest, że, że to w okresie barbórkowym na Śląsku są organizowane takie, takie turnieje.
Po rozlosowaniu par półfinałowych i oficjalnym rozpoczęciu w meczu otwierającym imprezę, Izdebki zmierzyły się z ekipą gospodarzy. Od początku meczu haczowianie prezentowali się dużo lepiej, składnie i skutecznie przeprowadzali akcje. Zwyciężyli cztery do jednego i jako pierwsi zameldowali się w finale. W półfinale drugim doszło do zaciętego spotkania między Bliznem a Brzozowią. W regulaminowym czasie padł remis jeden do jednego i dopiero seria rzutów karnych rozstrzygnęła losy pojedynku. Lepiej wykonywali ją zawodnicy z Bliznego, zwyciężając pięć do trzech. Po krótkim odpoczynku rozegrano mecz o miejsce trzecie. Drużyna Brzozowi trzykrotnie obejmowała prowadzenie, jednak ambitnie grający rywale z Izdebek tyleż samo doprowadzali do wyrównania. Wydawało się, że mecz zakończy się remisem, jednak tuż przed końcowym gwizdkiem brzozowianie zadali decydujący cios i to oni cieszyli się ze zwycięstwa. Ostatnim sportowym akordem turnieju był mecz finałowy. Haczowianie, będąc w roli faworyta, zaczęli spokojnie, jednak z upływem czasu osiągnęli coraz większą przewagę. Jak rasowy bokser punktowali przeciwników i ostatecznie pokonali drużynę z Bliznego cztery do jednego. Ozdobą meczu, a pewnie najładniejszą bramką całego turnieju, był gol zdobyty przez Tomasza Kaczkowskiego z drużyny gospodarzy.
Nie wyniki były tu jednak sprawą najważniejszą, a chęć spotkania i sprawdzenia w zdrowej sportowej rywalizacji. Mimo panujących obostrzeń związanych z epidemią, uczestniczące drużyny bardzo szybko i ochoczo odpowiedziały na zaproszenie do udziału w turnieju.
Jak widać, frekwencja dopisała. Cztery drużyny w bardzo dobrej atmosferze, bardzo fajne zawody. Czy jest szansa kontynuowania tej imprezy?
No tak jak powiedziałem, no, z, będziemy wszystko robić, aby to, aby ten czas świadomie i, zorganizo- i w sposób świadomy zorganizować e, panom, którzy systematycznie trenują, rozwijają się, trenują, e, spotykają się w swoim gronie. A, a ten turniej to jest takim też i sprawdzianem ich umiejętności i zbliża się co, co, coraz e, taki trudniejszy okres czasu, bo, bo temperatury będą za, zapewne za niedługo jeszcze ni- niższe, więc myślę, że dobrze, że w tym okresie żeśmy e, zdążyli zorganizować ten nasz turniej i że on doszedł do skutku.
Czyli można powiedzieć, spotykamy się za rok.
Mam taką nadzieję i myślę, że wszystko zrobimy, by za rok się spotkać. Może nie cztery drużyny, ale sześć, osiem, tak żeby to fajnie wyglądało.
Turniej zakończył się wręczeniem pucharów i dyplomów oraz drobnych nagród rzeczowych, które odebrali kapitanowie. Ponadto pamiątkową koszulką uhonorowany został najstarszy zawodnik, a zarazem najlepszy bramkarz imprezy Benedykt Pitera z Haczowa. Nad sprawnym i sprawiedliwym przebiegiem rywalizacji czuwali sędziowie Michał Pilszak z Niebocka i Wojciech Herec z Górek. Organizatorami imprezy byli Uczniowski Ludowy Klub Sportowy Grabowianka Grabówka oraz Starostwo Powiatowe w Brzozowie przy współpracy z dyrektorem Szkoły Podstawowej w Haczowie Grzegorzem Sobotą. Zadanie zostało zrealizowane w ramach projektu grantowego Lokalnej Grupy Działania Ziemia Brzozowska.